Na rowerze przejechał już tysiące kilometrów. Od jakiegoś czasu robi to za pieniądze, a konkretnie wykręca środki na rzecz Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą i Częstochowskiego Hospicjum. Dla dzieci pojechał już do Rzymu, a w maju zamierza przemierzyć legendarną drogę przez Stany Zjednoczone.
Przez moją jazdę rowerem, przez robienie wyczynu, takiego teraz jak jest jazda przez Stany, przejechanie legendarnej drogi Route sześćdziesiąt sześć, chcę ludzi zainspirować do wpłacania i pomagania innym. Wcześniej zrealizowałem akcję, pojechałem z Częstochowy do Rzymu. Ta droga, co teraz będę nią jechać, ma około cztery tysiące kilometrów. Organizacyjnie to wygląda tak, że przylatuję do Los Angeles, wylatuję piętnastego maja z Polski i tam jeszcze nie mam dogranego noclegu, ale szukam kogoś, kto by mnie przygarnął w Los Angeles na jedną, dwie noce i później ruszam na swoją wyprawę. Szukam sponsorów też dla siebie, którzy chcieliby mnie wesprzeć w przygotowaniach. Jadę dla Częstochowskiego Hospicjum na Krakowskiej oraz dla Fundacji Dzieciom Zdążyć z Pomocą.